Sobota 18 lutego i dzień dobry po grecku Enoritis. Imieniny obchodzą Agapit, Albert, Flavia, Flawiusz, Gertruda, Haralampiusz, Heladia, Kosma, Mojżesz, Symeon, Wespazjan i Więcesława. Wszystkiego dobrego. 545 lat temu w Tower of London został utopiony w beczce wina skazany na śmierć za zdradę książę Clarence Jerzy Plantagenet. 449 lat temu do Krakowa przybył pierwszy polski król elekcyjny Henryk Walezy. 31 lat temu ukazał się singiel November Rain grupy Guns N' Roses. 27 lat temu odbyła się premiera serialu Matki, Żony i Kochanki. A 17 lat temu na plaży Copacabana w Rio de Janeiro odbył się koncert Rolling Stonesów, na który przyszło 1 200 000 ludzi. 125 lat temu zmaterializował się włoski automajster Enzo Ferrari. 109 lat temu jankeski wydzieracz paszczy Pee Wee King. 91 lat temu czeski filmowiec Miloš Forman. A 69 lat temu John Travolta. 729 lat temu szlag trafił Kubilaj Khana, wnuka Dżingis Khana. 477 lat temu znanego protestanta Marcina Lutra. 459 lat temu arcyartystę Michała Anioła. A 56 lat temu prekursora atomowego szaleństwa Roberta Oppenheimera. A pan Ernest na to. Umieranie jest straszne tylko wtedy, kiedy trwa długo i jest tak bolesne, że upokarza człowieka. Udanego weekendu, szpon wzwyż i do zobaczenia.